Sojusz z Ukrainą. Oczekiwania przed szczytem NATO w Waszyngtonie.
Umocnienie bezpieczeństwa naszej części Europy.
Polska będzie zabiegała o stworzenie w Bydgoszczy nowej instytucji NATO.
Kolejna tragedia nad wodą.
Pomimo prowadzonych działań nie udało się uratować życia mężczyzny.
Ratownicy apelują o rozwagę.
Przestrzegam przed skakaniem na głowę w miejscach, gdzie nie wolno.
Sposób na kleszcza.
Mieć miejsca zakryte, szczególnie nogi.
Pajęczaki mogą być groźne.
Musimy na kleszcze uważać praktycznie przez cały rok.
To jest główne wydanie Zbliżeń. Agata Mielczarek, dzień dobry i zapraszam. Prezydent Ukrainy z wizytą w Polsce Wołodymyr Zełenski spotkał się z prezydentem Andrzejem Dudą oraz premierem Donaldem Tuskiem. Podpisano też umowę dotyczącą współpracy w zakresie bezpieczeństwa. Wizyta jest związana ze szczytem NATO, który rozpoczyna się jutro w Waszyngtonie. Polska będzie zabiegała między innymi o stworzenie w Bydgoszczy nowej instytucji Centrum Analiz, Szkolenia i Edukacji NATO-Ukraina.
Dziesiątki rakiet wystrzelonych w godzinach poniedziałkowego szczytu. Władze Ukrainy informują o kilkudziesięciu zabitych i ponad setce rannych. Rosjanie zaatakowali między innymi w Kijowie największy szpital dziecięcy w kraju. Podczas wizyty w Polsce Wołodymyr Zełenski poprosił, by chwilą ciszy uszanować pamięć ofiar.
Jest rzeczą oczywistą, że wszystko, co zostało przez rosyjskich terrorystów zrujnowane, zostanie przez nas odnowione i ci
Що ми відповімо а, цим нелюдам з Росії, нелюдям з Росії. Кожному, хто постраждав, зараз надається необхідна допомога, і обов'язково ми маємо всі працювати над тим, щоб притягти до відповідальності Росію за терор і Путіна за накази завдавати.
niegodni nazywać się ludźmi Rosjanie, którzy to e, uczynili, poniosą odpowiedzialność.
Ukraina daje świadectwo swojego bohaterstwa od wielu, wielu miesięcy, ale równocześnie potrzebuje pomocy całego cywilizowanego świata. O tym dzisiaj także rozmawialiśmy.
Bezpośrednim powodem spotkania w Polsce z premierem Donaldem Tuskiem było podpisanie umowy dotyczącej współpracy w zakresie bezpieczeństwa. Podobne zobowiązanie z Ukrainą podpisało dziewiętnaście państw i Unia Europejska jako całość. Prezydent Ukrainy spotkał się także z prezydentem Andrzejem Dudą. Wcześniej odbyło się posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego związane z rozpoczynającym się szczytem NATO. Rozmowy dotyczyły najważniejszych dla Polski zagadnień.
Umocnienie bezpieczeństwa naszej części Europy, realizacja planów regionalnych, umocnienie obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej, usprawnienie jej.
Oczekiwana jest także decyzja w sprawie formowanego nad Brdą Centrum Analiz, Szkolenia i Edukacji NATO-Ukraina.
Uaktualnimy plany sojuszu, Stworzymy też nowe dowództwa i nową misję właśnie na rzecz pomocy Ukrainie. Polska będzie zabiegała o stworzenie w Bydgoszczy nowej instytucji NATO, Centrum Analiz.
Centrum NATO Ukraina to jednostka, która będzie służyć wymianie doświadczeń między wojskowymi z NATO i z Ukrainy. Formowanie takiej jednostki w Bydgoszczy podkreśla pozycję miasta jako czołowego ośrodka NATO w tej części Europy, podkreśla politolog z U K W doktor Sławomir Sadowski.
Te doświadczenia z wojny na Ukrainie miałyby być chyba podstawowym, podstawowym źródłem kształcenia, szkolenia. No jest to ostatecznie od dawna pierwsza duża wojna klasyczna w Europie, więc doświadczenia, które się tu zdobywa, no mogą być bezcenne dla, dla Sojuszu Północnoatlantyckiego, dla naszej armii.
Szczyt NATO w Waszyngtonie rozpocznie się we wtorek.
W sobotę na Jeziorze Czarnym zginął trzydziestotrzylatek. To czwarty przypadek utonięcia w regionie w czasie wakacji. Ratownicy i policja apelują o ostrożność.
To właśnie w tym miejscu doszło w sobotę do tragedii. Zginął trzydziestotrzyletni mężczyzna. Pomocy udzielali mu ratownicy.
Przystąpiłem do reanimacji, reanimowałem około minuty. Ratownicy przejęli ode mnie pacjenta, podłączyli mu maszynę, która robiła to zamiast człowieka. Próbowaliśmy około trzydziestu minut reanimować. Tak przebiegała akcja, niestety nie udało się uratować poszkodowanego.
Okoliczności tragedii wyjaśniają policjanci pod nadzorem prokuratury.
Włocławscy policjanci wspólnie z prokuratorem prowadzili na miejscu czynności i ustalają dokładne okoliczności tego zdarzenia, a dodatkowo prokurator polecił zabezpieczyć zwłoki prosektorium, żeby wykonać sekcję zwłok.
To dziewiąta w tym roku ofiara wody w regionie, czwarta od początku wakacji.
Niestety, no brawura, tak, alkohol nie powinien przede wszystkim wchodzić do wody. I jeszcze na niestrzeżonym plaży, tak? Bo tam chyba nie ma żadnego ratownika, tylko po tej stronie. Proszę bardzo.
Dlatego ratownicy apelują o rozwagę nad wodą i na wodzie. W Tylnej Górze policjanci pomogli czterem osobom, które utknęły w zaroślach. Funkcjonariusze wsparli również pływających w Pieczyskach. Ich łódź utknęła na mieliźnie.
Apelujemy do wszystkich, którzy korzystają z kąpieli wodnych, żeby być ostrożnym i kąpać się w miejscach, gdzie jest to miejsce wyznaczone. No tutaj akurat było na dzikim kąpielisku, jeszcze poza godzinami, kiedy nawet nie ma ratowników na danym jeziorze.
W kolejnych dniach temperatura ma przekroczyć trzydzieści stopni. Więcej osób będzie szukało ochłody nad wodą, stąd apel służb o rozsądek podczas wypoczynku. Bartosz Stelmasik, T V P trzy Bydgoszcz.
Trwa modernizacja instalacji do przetwarzania odpadów przy bydgoskim Remondisie. Inwestycja warta jest ponad pięćdziesiąt milionów złotych. Czekają na nią mieszkańcy Siernieczka, którzy od lat protestują i informują, że nieprzyjemny fetor o różnych porach dnia i nocy utrudnia im życie. Od kilku dni obserwują nasilanie się specyficznego zapachu. Boją się, że będzie tak przez całe lato. To jest główne wydanie zbliżeń. Zobaczmy, co jeszcze przed nami. Koniec pierwszego etapu remontu ulicy Łęczyckiej w Bydgoszczy. Kolejni lekkoatleci z regionu z prawem startu na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu. Do groźnego wypadku doszło w powiecie brodnickim w zderzeniu samochodu osobowego z kamperem. Jedna osoba została ranna i trafiła do szpitala. W wyniku uderzenia kamper przewrócił się na bok. Ruch na drodze wojewódzkiej numer pięćset czterdzieści cztery w Łaszewie odbywał się wahadłowo.
O godzinie jedenastej czterdzieści w miejscowości Łaszewo, powiat brodnicki, doszło do zdarzenia drogowego, w którym to czterdziestotrzyletnia kobieta kierująca Toyotą Camry z niewyjaśnionych na chwilę obecną przyczyn zjechała na przeciwległy pas ruchu, doprowadzając do zderzenia bocznego z nadjeżdżającym naprzeciwka Fordem Transitem. Jest to kamper, doprowadzając do jego wywrócenia. W wyniku zdarzenia poszkodowana została czterdziestotrzyletnia kobieta kierująca Toyotą. Została zabrana do szpitala, natomiast pozostałym e, uczestnikom zdarzenia drogowego nic się nie stało, nie odnieśli oni obrażeń. W miejscu zdarzenia ruch jest utrudniony ze względu na wykonywane czynności pod kątem wypadku drogowego.
Od wtorku zmiana organizacji ruchu na ulicy Łęczyckiej w Bydgoszczy. Kończy się pierwszy etap prac. Odcinek między Fordońską a Skłodowskiej-Curie zostanie udostępniony kierowcom. Na stałe trasy wrócą też autobusy. Zamknięty zostanie z kolei odcinek do ulicy Bocznej. Z utrudnieniami trzeba będzie się liczyć także na drogach wojewódzkich, bo drogowcy planują rozpoczęcie wakacyjnych remontów, które potrwają kilka miesięcy.
Droga w remoncie, kierowcy na zakręcie. Przebudowa ulicy Łęczyckiej daje się we znaki również pieszym i podróżującym komunikacją publiczną.
Jest trochę uciążliwe, bo jednak trzy autobusy tutaj chodziły, prawda, i tak dojechać, a teraz na ten, no to już ponad miesiąc chyba, albo więcej to trwa.
Dla komunikacji miejskiej zostały wyznaczone objazdy. Autobusy linii numer pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt dziewięć oraz nocnej trzydzieści trzy kursują obecnie ulicą Bałtycką.
No już bardzo długo są objazdy. Bardzo uciążliwe, bardzo naprawdę.
No trudno, musimy się do tego przyzwyczaić, ale będzie niebawem już dobrze.
Jak zapowiadają drogowcy, autobusy wrócą na swoje stałe trasy w środę. Dzień wcześniej odcinek między Fordońską a Skłodowskiej-Curie będzie już przejezdny dla kierowców.
Zakończyliśmy pierwszy odcinek przebudowy ulicy Łęczyckiej. W ramach tego zadania wymieniliśmy nawierzchnię na samej ulicy, ale też powstały nowe chodniki po zachodniej stronie. Wybudowaliśmy nowe zjazdy na posesje.
Ale to jeszcze nie koniec utrudnień. W środę rozpocznie się drugi z trzech etapów prac. Drogowcy zamkną kolejny odcinek Łęczyckiej od ronda przy ulicy Skłodowskiej-Curie do ulicy Bocznej. Tam również pojawi się nowa nawierzchnia i chodniki.
Dojechać zawsze na osiedle można, także nie ma wielkiego problemu. No, mam nadzieję, że będzie elegancko zrobione, będzie się potem lepiej jeździło.
Na to liczą też kierowcy, którzy poruszają się po drogach regionu. W ostatnim czasie w Terespolu Pomorskim otwarto nowy wiadukt nad torami kolejowymi. W Sępólnie Krajeńskim powstało nowe rondo. Nadal trwają jednak prace na drodze wojewódzkiej numer dwieście pięćdziesiąt cztery, a to jeszcze nie koniec planowanych inwestycji.
Mamy poogłaszane następne przetargi. Część prac też już jest w toku. Kolejny odcinek drogi dwieście pięćdziesiąt cztery pomiędzy Wolicami a Szczepankowem jest w trakcie przebudowy. Rozpoczęliśmy pierwsze prace na budowie obwodnicy Mogilna.
Przed drogowcami kolejna duża inwestycja na trasie Inowrocław-Żnin. dziewiątego lipca rozpocznie się przebudowa odcinka między Pturkiem a Młodocinem. Ta trasa będzie czasowo nieprzejezdna. Zalecany jest objazd przez Łabiszyn. Na wszystkie inwestycje drogowe prowadzone w tym roku samorząd województwa przeznaczy około pół miliarda złotych.
Wracamy do tematu trwającej modernizacji instalacji do przetwarzania odpadów przy bydgoskim Remondisie. Inwestycja warta jest ponad pięćdziesiąt milionów złotych. Czekają na nią szczególnie mieszkańcy Siernieczka, którzy od lat protestują i informują, że nieprzyjemny fetor o różnych porach dnia i nocy utrudnia im życie. Od kilku dni obserwują nasilenie się specyficznego zapachu. Boją się, że będzie tak przez całe lato.
Po dawnej sortowni i magazynie nie ma śladu. Powstał nowy obiekt. W czasie wakacji montowana będzie instalacja do mechaniczno-biologicznego przetwarzania odpadów komunalnych. W zamkniętym obiekcie ma odbywać się rozładunek, sortowanie oraz przekształcanie odpadów na kompost.
Instalacja do biologicznego przetwarzania została w pełni shermetyzowana w stu procentach. E, oprócz tego powstała shermetyzowana hala e, instalacji do mechanicznego e, przetwarzania odpadów e, komunalnych. Można powiedzieć, że instalacja jest w pełni shermetyzowana, wyposażona w system wentylacji i odpylania.
Na instalację czekają głównie mieszkańcy osiedla Siernieczek. Odór utrudnia im codzienne funkcjonowanie. Również ich zdaniem mieszkania w tej części miasta straciły na wartości. Nikt nie chce kupić nieruchomości w takim sąsiedztwie.
Nie idzie w ogóle okna otworzyć, na wyjść, usiąść na, na tym, na działce, czy nawet iść owoce zerwać. To tak człowiek robi. Albo maseczkę, no ludzie, no w tym wieku z maseczką.
Zaczęły się wakacje, zaczął się smród.
To już jest tak kolejny, kolejny, kolejny rok, kiedy właśnie wakacje zaczynamy ze smrodem.
Ja już jestem pod tym względem tak schorowany. Astma, którą mnie dręczy, to jest jak sejsmograf. Czuję od razu i mnie dusi kaszel. I to jest najbardziej przerażające.
Mieszkańcy osiedla uczestniczą między innymi w społecznej radzie, która działa przy firmie Remondis. Mieli możliwość przyglądania się całemu procesowi powstawania nowych obiektów, a także odwiedzić podobną instalację w innej części kraju. Jednak cały czas są sceptyczni, czy nowa hala i zamknięcie w niej procesu przetwarzania odpadów zlikwiduje problem smrodu.
Jak pojawiły się te ciepłe dni, to po prostu zaczęło śmierdzić, no, nie do wytrzymania wręcz. Znaczy, najgorzej jest nocą, kiedy po prostu no, ludzie, wiadomo, jest, jest ciepło, więc chcieliby wywietrzyć mieszkania i, i rano człowiek się budzi i mieszkanie jest praktycznie no, całe, całe w smrodzie.
Nieprzyjemny zapach unoszący się z sortowni jest problemem, który od dekady męczy mieszkańców tej części Bydgoszczy. Odbywały się protesty, blokowano także ulicę Fordońską. Pytanie, czy to będzie ostatnie lato, kiedy męczyć będzie ich fetor z sortowni.
Odpady zielone przetwarzamy głównie z miasta Bydgoszczy, więc no, to jest jeden z naszych, jeden z naszych elementów działalności. No i będzie odbywał się wewnątrz hal. Proszę pamiętać, że hale to dwanaście tysięcy metrów kwadratowych powierzchni, a więc ogromna powierzchnia do tego, aby wszystkie procesy odbywały się właśnie wewnątrz hal.
We wrześniu Remondis chce uzyskać pozwolenie na użytkowanie inwestycji. Instalacja do przetwarzania odpadów kosztowała pięćdziesiąt cztery miliony złotych. Na jej budowę pozyskano między innymi dofinansowanie z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Kolejne archeologiczne znaleziska na terenie budowy Europejskiego Centrum Filmowego w Toruniu. To prawdziwa kopalnia śladów przeszłości miasta i przy okazji temat budzący kontrowersje, nawet wśród samych archeologów. Spór dotyczy zakresu badań, jakie powinny być w tym miejscu prowadzone i przebiegu ciepłociągu.
Czternastowieczny garnek to tylko jeden ze śladów przeszłości odnalezionych na terenie zespołu staromiejskiego. Archeolodzy codziennie natrafiają na kolejne znaleziska.
Taka jest w Toruniu sytuacja, że właściwie gdzie nie wbijemy łopaty, tam mamy zabytki.
W tym miejscu znajdowały się, są, były odkryte.
Przygotowania do budowy Europejskiego Centrum Filmowego pociągają za sobą inne prace, takie jak przebudowa ciepłociągu przy Alei Solidarności. Spór dotyczy tego, czy ta inwestycja naruszy podziemne dziedzictwo Torunia, czy nie.
Nie widzimy żadnego zagrożenia dla dziedzictwa archeologicznego w tym zakresie, wręcz przeciwnie, uważamy, że te badania mogą dość dużo wnieść do dodatkowych cennych informacji w tym zakresie. Badania nie są zagrożone, badania trwają, nie zostały zatrzymane.
Innego zdania jest profesor Wojciech Chudziak. W negocjacje włączyło się miasto, zorganizowano spotkanie z udziałem archeologów i przedstawicieli inwestora.
Dopóki firma nie zacznie pracować, nie będziemy mogli stwierdzić, czy tutaj jest rzeczywiście coś, do, co uniemożliwia nam pracę, czy nie. No bez tego, mając tą całą warstwę ziemi, nie wiemy.
Chcemy porozmawiać, zobaczyć, co się dzieje i ewentualnie, jeżeli dojdzie do jakichś zmian, to będziemy chcieli je oczywiście wprowadzić. Zależy nam na to, Gminie Miasta Toruń, aby ta troska o te nasze dziedzictwo historyczne, dziedzictwo kulturowe zawsze była z nami. No i też właśnie dlatego dzisiaj się spotykamy.
Efektem rozmów jest enigmatyczny komunikat.
Konieczne jest wypracowanie najlepszej formy prowadzenia badań archeologicznych na tym terenie i znalezienie optymalnego rozwiązania. Strony zgodziły się zorganizować spotkanie z wojewódzkim konserwatorem zabytków w tej sprawie.
W komunikacie potwierdzono też, że badania archeologiczne w tym miejscu będą kontynuowane. Po przebudowie ciepłociągu do sieci będzie można podłączyć kilkadziesiąt nowych budynków. Bartosz Stelmasik, T V P trzy Bydgoszcz.
Uwaga na kleszcze, które przenoszą groźne choroby. Od początku roku w regionie odnotowano dwieście czterdzieści pięć przypadków boreliozy. trzynaście osób trafiło do szpitala. W całym kraju liczba potwierdzonych w tym roku przypadków zachorowań jest większa niż rok temu. Warto o tym pamiętać, wybierając się do lasu na spacer.
Sezon na kleszcze w pełni. Te pajączaki lubią ciepło, dlatego ostatnio pojawiają się wcześniej niż zwykle. Sprzyjają im łagodne zimy. Kleszcze można spotkać nie tylko w lasach, ale również coraz bliżej miast. Nawet wybierając się na spacer do parku, warto odpowiednio się przygotować.
Mieć miejsca zakryte, szczególnie nogi pod pachami, takie rzeczy, jak się wchodzi do lasu, nakrycie, długie spodnie. Po prostu trzeba myśleć, że jednak te kleszcze są niebezpieczne, bo one są niebezpieczne i niosą ze sobą choroby.
Najlepszą ochroną no to będzie repelent i, i nic więcej nie pomoże.
Po powrocie do domu należy dokładnie obejrzeć całe ciało. Kleszcze mogą przenosić wiele chorób, w tym boreliozę i kleszczowe zapalenie mózgu. Nie każdy pajęczak jest nosicielem choroby, ale każdego należy niezwłocznie usunąć. Do zakażenia może dojść w ciągu dwudziestu czterech godzin.
Jeżeli podejmiemy się tego zadania sami, to należy oczywiście nie próbować wykręcać go czy czymkolwiek smarować, tylko po prostu chwycić bardzo blisko skóry, najlepiej pensetą i dynamicznym ruchem oderwać z naszej skóry.
Miejsce po ukąszeniu należy zdezynfekować i obserwować przez kilka kolejnych dni. W regionie od początku roku odnotowano dwieście czterdzieści pięć przypadków boreliozy. To o trzydzieści siedem więcej niż w tym samym czasie przed rokiem. Nie potwierdzono natomiast żadnych przypadków kleszczowego zapalenia mózgu. Dostępna jest szczepionka przeciw tej wirusowej chorobie.
Jeżeli chodzi o szczepienia przeciwko kleszczowemu zapaleniu mózgu, takie szczepionki są dostępne.
Należy przyjąć, żeby być bezpiecznym, należy przyjąć trzy dawki szczepienia pierwotnego oraz dawki przypominające co trzy pięć lat.
Kleszcze są aktywne nawet do późnej jesieni. Stanowią zagrożenie nie tylko dla ludzi, ale również dla zwierząt domowych, dlatego należy zadbać również o nie. Dla zbliżeń Dominika Sikorska.
Studenci Politechniki oraz pracownicy miejskich wodociągów i kanalizacji w Bydgoszczy wykorzystują wakacje do zdobycia nowych umiejętności i podniesienia swoich kwalifikacji. Wspólny projekt nosi nazwę Letnia Akademia Modelowania Hydraulicznego. Warsztaty potrwają dwa tygodnie.
Celem tego spotkania, tych warsztatów tak naprawdę, to jest pokazanie przyszłym adeptom sztuki inżynierii sanitarnej, obecnym studentom, na czym polega modelowanie hydrauliczne, jak to się robi, jakie są z tego korzyści. A dla części uczestników tego spotkania jest to okazja do odnowienia wiedzy sprzed kilku lat nabytej na studiach. Naukowcy mają tutaj obszar do zbadania, do rozstrzygnięcia, aby te modele były precyzyjne, żeby nasze plany, jeżeli chodzi o zarządzanie, o hydraulikę sieci, o optymalizację pracy sieci w kontekście kolejnych inwestycji, czy modernizacji, czy remontów tej infrastruktury.
Zależy nam na tym, aby studenci nabyli takie kompetencje, które są pożądane na rynku, aby można, aby przygotowani zasilali kadry i, i, i realizowali no, ważne projekty, w tym wypadku projekty związane z, z wodą, a wiadomo, że w okresie deficytu wody to jest jakby najbardziej istotne.
W tym wydaniu czas na informacje sportowe. Hubert Malinowski.
Dzień dobry. Marika Popowicz-Drapała i Dawid Wegner dołączyli do grona lekkoatletów, którzy będą mieli prawo startu indywidualnego na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu. Stało się tak w wyniku tak zwanej relokacji w poszczególnych konkurencjach. Początek zmagań lekkoatletów zaplanowano na igrzyskach pierwszego sierpnia.
Udało się tutaj uzyskać miejsce z relokacji. Bardzo się cieszę, bo nie ukrywam, że start indywidualny na igrzyskach, no gdzieś tam pod koniec tej mojej kariery, to było na pewno moje marzenie, a tym bardziej w tym biegu na czterysta metrów, no to jest to dla mnie taki mały szok i nagroda za to, co, za tą pracę, którą zrobiliśmy do tej pory.
Więcej na ten temat oraz pozostałe relacje i wyniki w wieczornym serwisie sportowym o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć.
W takim upale z pewnością warunki do trenowania najłatwiejsze nie są. Hubert Malinowski z tymi informacjami sportowymi.
Dziękuję.
A już teraz prognoza pogody i Magdalena Żakowska.
Witam serdecznie. Dzisiejsza pogoda rozpieszczała nas słońcem i przyjemną temperaturą. Jutro słońca też nie zabraknie, będzie nawet bezchmurnie, ale temperatura może być już uciążliwa, bo w centrum i na południu regionu termometry jutro pokażą około trzydziestu stopni. Jutro warto poszukać cienia w lesie, a w lesie znajdziemy jutro nie tylko cień, ale możemy tam też znaleźć smakowite kurki. Ja życzę Państwu smacznego, bo jutro rzeczywiście trzeba będzie uciekać przed tym żarem lejącym się z nieba. Tak samo zapowiada się środa, w środowe popołudnie nawet do trzydziestu trzech stopni na termometrach, ale niestety w środę uważajcie też Państwo na burzę. Taka zmienna pogoda utrzyma się też w czwartek, w piątek znów pogodnie, nawet bezchmurnie, ale ponownie upalnie. A szczegóły prognozy oczywiście już za chwilę. Zapraszam.
I tymi informacjami kończymy to wydanie Zbliżeń. Na kolejne zapraszam o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Do zobaczenia.